Siemaneczko, witam Was na kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się eksploracją opuszczonego domu z dala od wioski. Na samym początku mamy taką kapliczkę, do której zaraz podejdę i Wam pokażę. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się nie tylko eksploracją, ale też rzucimy sobie magnesem do starej studni. Także zapraszam do oglądania, a tymczasem oglądnijmy sobie tą kapliczkę. Jest tutaj data 1.9.2017 rok. Zapraszam na kolejny odcinek. Drut kolczasty. Także dom odgrodzony był kiedyś takim drutem. Chyba kiedyś. Dobra, wchodzimy. Chyba nic tu nie wyłowimy. Jak widzimy, same śmieci. Spodziewałem się, że da się tu rzucić magnesem, ale chyba się nie da. Spróbuję tutaj później na końcu filmu wrzucić w tą szczelinę, ale chyba nic z tego nie wyjdzie. Wydaje się, że jest to jakaś stajnia. Jest wyjście na strych. W sumie nic tutaj za bardzo się nie zachowało. Jakieś stare drzwi od szafy. Ciuchy leżące na podłodze. Jakieś dziury w podłodze, także pewnie zwierzęta jakieś. Tak, chyba to jest część stajni. Strop już nie jest ciekawy. Dobra, przejdźmy dalej. Może zobaczmy na ten strych. Mamy taką drabinę. Mam nadzieję, że wytrzyma.
Zawsze wcześniej sprawdzam strop, jak wygląda. Tym razem nie sprawdziłem. Obejrzę tak wizualnie, jak to wygląda. Ale myślę, że nie wygląda tak źle. Jest tam jakaś skrzynia. Spróbuję wejść tutaj. Bardzo dużo butelek po alkoholu. Prawdopodobnie po wódce. Znowuż jakieś ciuchy walające się. Mamy tutaj jakieś pudełko. Jest walizka. No i ta skrzynia. Skrzynia już pusta. Dziury w dachu. Także wszystko przecieka. Dobra. Myślę, że tutaj więcej nie będzie nic do pokazania. Ładny stryszek, ładnie to wygląda. Tam z drugiej strony, nad tą stajnią, którą widzieliśmy, też jest jakiś strop. I tam już tylko jest taki mały taborecik. Kojarzy mi się taki taborecik do dojenia krowy. Taki niski, mały taborecik. Dobra, robię cięcie. Widzimy się już w naszym domu. Aha, zobaczcie, tutaj mamy coś takiego. Jak myślicie, co to jest? Dobra, schodzę i idę dalej. Na samym początku taka szafka. No i taki ganeczek, mały przedsionek. Bardzo nisko osadzone futryny, jak to w starych domach. Dobra, wejdźmy do środka. Mamy korytarzyk, dwa pokoje. Z przodu też są jakieś pomieszczenia. Dobra, zajrzyjmy tutaj. Tutaj prawdopodobnie taka mała komórka.
Na regałach zachowały się już puste słoiki i butelki. Są jeszcze buty. Dobra, przejdę dalej. Zobaczcie, strasznie nisko to jest. To jest do mojej klatki piersiowej. To wejście tutaj. Być może jest takie niskie, bo te zwierzęta naniosły tutaj tej gliny. No dobra, wejdźmy dalej. Tutaj mamy pomieszczenie. Prawdopodobnie taka mała kuchnia. Był tutaj kiedyś piec. Jak widzimy, piec już jest cały rozwalony. Tu chyba część stołu, sama noga. Jak widzieliście, łóżko na środku. No i taka umywaleczka stara. Tam też jest takie fajne właśnie. Też do mycia chyba. Wejdźmy do tego pomieszczenia. Jest łóżko z siennikiem. No i stara szafa. Stara szafa przewrócona. Zobaczcie. Tutaj mamy pióra. Prawdopodobnie skóry. Paprotka sztuczna. A tu jest taka szufladka mała. Pewnie z jakiegoś kredensu. Zobaczcie, tutaj bardzo dużo starych guzików. Zobaczcie, same guziki. Przejdźmy dalej. Nie spodziewałem się, że ten dom będzie aż taką ruiną.
Powiem wam, że troszkę mam obawy chodzić tutaj po nim. Zobaczcie, stara pierzyna. Pierzyna wypchana starym pierzem. O, tutaj mamy taką umywaleczkę, to jest coś takiego. Powiem wam, że chyba pierwszy raz spotykam się z takim czymś. Bardzo niskie drzwi, znowuż muszę się schylać. I znowuż dziury w podłodze. Mam nadzieję, że nie zapadnę się tutaj gdzieś. Stara beretka. Znowu szafa. Również zawalona, przewrócona, zniszczona. Kolejne wejścia, nory zwierząt. Coś takiego. Chciałbym sprawdzić tutaj datę. Zobaczyć mniej więcej, w którym roku został opuszczony ten dom. Nie wiem, czy jakąś uda się znaleźć. Może jakaś gazeta będzie. Ostatni pokój. W nim również był piec. Zobaczcie, taka rękawica do pieczenia. No i bardzo dużo ciuchów leżących na podłodze. Wydaje mi się, że bardzo stary jest ten dom. Tutaj na tej powale z drewna wryty jeszcze taki krzyż i tapeta ze ściany, która już odłazi. Myślałem, że coś będzie ciekawszego w tym domu. Niestety nie ma nic za bardzo. Stary piec, nie wiem, prawdopodobnie został on zawalony przez ludzi. Co tu mamy? Jakieś plastikowe naczynie. No i zobaczcie, wejścia, nory. Tutaj już byliśmy. Ten dom prawdopodobnie już siada. Także te drzwi w połowie już się załamały. Myślę, że nie będzie tutaj więcej nic do pokazania. Szkoda, że ta studnia jest zawalona tymi śmieciami, bo myślałem, że będzie czysta i rzucimy magnesem.
No ale nic, spróbuję tam wrzucić coś, ale prawdopodobnie nic ciekawego nie wyciągnę. Zobaczcie, jeszcze tutaj zauważyłem coś ciekawego. Pokrywa od starej bańki na mleko. Pierwszy rzut magnesem. Szkoda, że ta studnia jest tak zniszczona. Powrzucane śmieci, prawdopodobnie ludzie z wioski przynosili, tak mi się wydaje, śmieci. Albo ktoś jak sprzątał ten dom, to po prostu wrzucił do tej studni. Jest tu pewien prześwit. I powiem wam, że nie spodziewałem się, ale udało się dotrzeć do dna tej studni. I nie jest to płytka studnia. Chociaż nawet jakby coś się udało złowić, to myślę, że ciężko by było wyciągnąć poprzez te śmieci zalegające tutaj w tej studni. Także nie ma za dużo ruchu, a coś tam jest, bo ewidentnie coś się złapało. Studnia ma około 6 metrów. Pierwszy rzut, nie ma nic. Są jakieś opiłki metalu, kawałki blachy, pewnie z pokrywy, która tu kiedyś była. Rzucę jeszcze raz, ale chyba niestety nic tutaj nie wyłowimy dzisiaj w tej studni. Być może jakby wysprzątał tą studnię, wyciągnął te stare śmieci, udałoby się coś wyciągnąć.
Wydaje się, że coś mam. Zobaczcie. Tak jak już mówiłem, kawałki blachy. Ten jest troszkę lepiej zachowany. I gwóźdź. Chyba nie ma co więcej szukać w tej studni, bo zobaczcie sami, jak ona wygląda. Także o, nie ma jak nawet rzucić magnesem. Jedynie tu jest taka szpara lekka na dole. I znowuż kolejne śmieci. Dobra, jest to mój ostatni rzut, w którym nie wyciągłem nic. Także myślę, że inne studnie będą bardziej owocne. Żegnam się z wami, zapraszam na kolejne filmy. Być może już za niedługo wleci jakiś ciekawej studni. Na razie, cześć.